When you're like, well, then you're like, oh, something, whatever, they say something mean, right?
Mało się dziś nie połamałem, mało kręgosłupa nie zwichnęłem, ale tak spróbuję gwizdać.
And then you react and you're like, oh, fuck you. <laughs> No, fuck you.
Pod akurat dzisiaj
But you don't have to do that. You just observe and have no
miałem pójść do garażu, ale to chyba się nie zdarzy. Chyba dziś już nie pójdę, bo ledwo w ogóle chodzę. Siedzieć też nie mogę, chociaż innej pozdro spróbuję. O, tak aż bardzo mnie boli. Mimo że poleciałem z 1,5 metra w dół na schodek kant wprost plecami. Na szczęście dzięki Bogu kręgosłup jeszcze cały i chyba nie będę jednak inwalidą wcale. Choć pewnie ponaparza, o teraz czuję, że dobrze mi tu daje, z tej stronie wywaliłem.
About your size. Just don't have any life just operate straight up. You're more comfortable they'll say you're on drugs, they'll say you're off the grid, or something's not right. You know, they'll try to find weak points in you. They'll try to find